Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia 11 lipca 2025 roku. Po 931 Rozporządzenie Ministra Zdrowia punkt 1 z dnia 9 lipca 2025 roku, zmieniające rozporządzenie w sprawie rodzajów, zakresu i wzorów dokumentacji medycznej oraz sposobu jej przetwarzania na podstawie artykułu 30 ustawy 1 ustawy z dnia 6 listopada 2008 roku o prawach pacjenta i Rzeczniku Praw Pacjenta Dziennik Ustaw z 2024 roku. Pozycja punkt 1 zarządza się, co następuje, paragraf punkt 1 w rozporządzeniu Ministra Zdrowia z dnia 6 kwietnia 2020 roku w sprawie rodzajów, zakresu i wzorów dokumentacji medycznej oraz sposobu jej przetwarzania Dziennik Ustaw z 2024 roku. Pozycja punkt 8 wprowadza się następujące zmiany. Punkt 1 w paragraf a po ustawie 1 dodaje się ustawie A w brzmieniu, a dokumentacja, o której mowa w ustawie, jest prowadzona w systemie wspomagania dowodzenia Państwowego Ratownictwa Medycznego w rozumieniu artykułu 3 punktu 15 ustawy z dnia 8 września 2006 roku o Państwowym Ratownictwie Medycznym, zwanym dalej SPRM. W ustawie 3 wyrazy systemu wspomagania dowodzenia Państwowego Ratownictwa Medycznego w rozumieniu artykułu 3 punktu 15 ustawy z dnia 8 września 2006 roku o Państwowym Ratownictwie Medycznym, zwanego dalej SPRM, zastępuje się wyrazami SPRM. Punkt 2 w paragraf a ustawie 2 otrzymuje brzmienie, punkt 2 Karta medycznych czynności ratunkowych oraz karta medyczna Lotniczego Zespołu Ratownictwa Medycznego są udostępniane, punkt 1 Zespołowi Ratownictwa Medycznego, za pośrednictwem myślnik, jeżeli jest to niezbędne do zapewnienia realizacji zlecenia wyjazdu lub wylotu Zespołu Ratownictwa Medycznego, punkt 2 innemu podmiotowi leczniczemu, za pośrednictwem systemu teleinformatycznego myślnik elektroniczna platforma gromadzenia, analizy i udostępniania zasobów cyfrowych o zdarzeniach medycznych, o którym mowa w artykułu 7 ustawy 1 ustawy z dnia 28 kwietnia 2011 roku o systemie informacji w ochronie zdrowia w przypadku przetransportowania pacjenta do tego podmiotu. Punkt 3 osobom, o których mowa w artykułu 26 ustawy 1 ustawy z dnia 6 listopada 2008 roku o prawach pacjenta i Rzeczniku Praw Pacjenta, za pośrednictwem internetowego konta pacjenta, o którym mowa w artykułu A ustawy z dnia 28 kwietnia 2011 roku o systemie informacji w ochronie zdrowia. Dodaje się ustawie 3 w brzmieniu. Punkt 3 w przypadku pozostawienia pacjenta na miejscu zdarzenia zespół ratownictwa medycznego informuje osobę, o której mowa w artykułu 26 ustawy 1 ustawy z dnia 6 listopada 2008 roku o prawach pacjenta i Rzeczniku Praw Pacjenta, o możliwości otrzymania karty medycznych czynności ratunkowych lub karty medycznej Lotniczego Zespołu Ratownictwa Medycznego w postaci wydruku. Punkt 1 Minister Zdrowia kieruje działem administracji rządowej myślnik zdrowie na podstawie paragraf 1 ustawy 2 rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów z dnia 18 grudnia 2023 roku. W sprawie szczegółowego zakresu działania Ministra Zdrowia Dziennik Ustaw pozycja punkt 4. Dziennik Ustaw myślnik 2 myślnik POS. 931 paragraf punkt 2 do dnia 31 grudnia 2025 roku. Karta medycznych czynności ratunkowych oraz karta medyczna Lotniczego Zespołu Ratownictwa Medycznego mogą być prowadzone i udostępniane w sposób określony w dotychczasowych przepisach. Paragraf punkt 3 rozporządzenie wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia ogłoszenia. Minister Zdrowia i Leszczyna.